Jechał. Sławek jechał, kurwa, trąbił.
Ja to wiesz, potem Sławek będzie tak jeździł.
Sławek będzie popierdalał tak, zobaczysz. Teraz w tym klubie jest. A, a, Andrzej teraz nagrywa i teraz wrzuci to i będzie wszystko.
Nie on przyszły.
O kurwa, zgadują mnie.
Teraz będzie film
Andrzej,
Co?
pełnometrażowy.
weź jeszcze raz to nagraj.
A nie moja wina, że wy, wy gadacie o takich rzeczach.
Jakby dobry, dobry, dobry motocykl był, kurwa. Bo nie był jeszcze nigdy łańcuch zaciągany, nie?
No nie wiem.
No.
To jest jakby jego oryginalny ten.
No właśnie.
Łańcuch.
Zaciąg, nie?
No.
Nawet widzisz, że tu kurwa nigdy śruby nie było, kurwa. Tu nawet podkładka nie stała.
No tak.
Tak się wygląda, tak, tak się...
Dziwny ten motocykl. Tu ma z jednej strony tak, z drugiej strony gdzieś kurde używany.
A tu jest nowy, kurwa.
A tu nowy cholera wie, nie?
Hmm.
A ty jest najładniejszy.
Ja wam powiem, że te
Ja.
Ale że on odwrotnie ma z drugiej strony ma łańcuch, nie kurwa, nie?
wasze jak... Drugie, no. No.
Tak patrzę, aż dziwnie.
To no tylko ten, tylko ten model tak miał. A potem już miał normalnie, nie?
Dziwnie, kurczę.
I wam po...
A czemu tak zrobili z tej strony, kurczę?
Jeszcze, bo to tak naprawdę BMW nie robiło tego silnika, nie? Bo silnik jest austriacki firmy Rotax.
Hmm.
To pierwsza była Fila Pegaso, nie?
Tak.
A Fila Pegaso to była, to jest taki klon, kurwa.
I zobacz, tu jest na...
A taki podobny jest właśnie do tego pokazu, no.
Tylko wiesz co, ja bym kupił Pegasus, to żadne Pegasus nie ma ABS.
Dziwne.
A i.
Nie ma, nie ma. A ja mówię, bez ABS nie chcę mieć. Bo jak lepiej mieć niż nie mieć.
Lepiej mieć, tak.
Mhm.
No.
Ja też tego, tego, tego Ford Stroma.
Spanikujesz, teraz jak ten samochód mi wyjechał, to co miałem zrobić? Hamulec do końca i koniec.
Do końca i ja.
Jaki samochód ci wyjechał?
No wyjechał mi, kurde, tam...
A ten co, taki, ten srebrny, co trąbiłeś?
Nie, na Orlen.
A, a jak żeśmy tam jechali, do, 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 ja?
Ktoś trąbił.
To Mariusz trąbił wtedy.
To ja zrobiłem, to ten dziadek wyjechał.
A, no.
Nie, wyjechał mi jak ja jechałem na Orlen sam.
No tam jak byliśmy w
Jak co?
Aha,
Na Orlen to mi z
Gietrzwałdzie.
jak sam.
prawej strony patrzył tam tylko renówką. E, I bym w niego uderzył, ale się zreflektował i ruszył. To po prostu przyjechałem, nie? I wiesz, wtedy nie myślisz, hamulec do końca i co zrobisz, nie?
No, no, no. Kurwa, żeby więcej mocy miało Andrzej, no, żeby to chociaż trochę.